I believe in miracles.
Wierzę w cuda. A wy czekaliście, że to właśnie powiem.
And you were just waiting for me to say it. <laughs> I do.
Tak, wierzę.
I believe in miracles with all of my heart.
Wierzę w cuda całym moim sercem. Lecz zawsze pamiętajcie o tym,
But always remember that I believe in miracles because I believe in God.
że wierzę w cuda, ponieważ wierzę w Boga.
Jimmy McDonald śpiewa pieśń, której słowa brzmią tak.
Jimmy McDonald.
Dlaczego mam się czuć zniechęcony? Dlaczego mają przychodzić cienie? Dlaczego moje serce ma czuć się samotne, tęsknić za niebem i domem, gdy Jezus jest mym działem, stałym przyjacielem?
Why should I feel discouraged? Why should the shadow
Jego oko czuwa nad wróblem i wiem, że czuwa nade mną.
come? Why should my heart be lonely and long for heaven and home, when Jesus is my portion and my constant friend is he? His eye is on the sparrow, and I know he watches me. His eye is on the sparrow, and I know he watches me. Now I sing because I'm happy, and I sing because I'm free, for his eye is on the sparrow.
And I know he watches me. Whenever I am tempted, whenever clouds arise, when song is placed to sighing, when hope within me dies, I draw the closer to him, and from care he sets me free. His eye is on the sparrow, and I know he watches me. His eye is on that little sparrow, and I know he watches me. Now I sing because I'm so happy, and I sing because I'm free. For his eye is on the sparrow, and I know he watches me.
Gdy przybyłam do Kalkuty w Indiach,
When I arrived in Calcutta, India,
poprosiłam tylko o jedno.
I made just one request.
Chciałam, aby zabrano mnie do misji i sierocińca Lee.
I wanted to be taken to the Lee Mission in Orphanage.
To była ta jedna rzecz, której chciałam bardziej niż czegokolwiek innego.
That was one thing I wanted more than anything else.
Ponieważ wiele lat temu, gdy byłam bardzo młoda,
Because years and years ago, I was very young,
daleki krewny rodziny Lee przekazał mi strzępy historii wypadku, który wydarzył się w Indiach.
when a distant relative of the Lee told me just parts of an incident that happened in India.
o którym nigdy nie zapomniałam.
that I never forgot.
Ta historia wywarła na moim życiu wielkie i trwałe wrażenie.
And that made a great and lasting impression in my life.
Pan i pani Lee byli młodą parą w Stanach Zjednoczonych.
Mr. and Mrs. Lee were a young couple here in the United States.
Mieli bardzo wyraźne powołanie na pole misyjne.
And they felt a very definite call to the mission field.
Zostali wysłani na misję przez Radę Misyjną Kościoła Metodystów.
And they were sent by the Methodist Mission Board.
Byli przemiłą, młodą parą, której życie było całkowicie oddane Bogu.
They were a lovely young couple, a life that was completely dedicated to God.
Przyjęli wyzwanie życia w Indiach, wiedząc, że ich wyjazd w charakterze misjonarzy jest z całą pewnością wolą Boga.
And they accepted the challenge of India, knowing that they were definitely in the will of God in going as missionaries.
Wykonali wspaniałą pracę. We wszystkim stawiali Boga na pierwszym miejscu.
They did a great work, faithful to God in all things,
Ciężko pracowali.
working hard,
Zadawalali się prostym życiem, gdy chodzi o sprawy materialne.
eking out a bare existence so far as material things were concerned.
Lecz Bóg dał im siódemkę wspaniałych dzieci.
But God gave them 7 wonderful children.
1 maja 1899 roku postanowili wyjechać na urlop.
It was the 1st of May, 1899, when they decided they needed a vacation.
Przedtem ciężko pracowali, a poza tym ich dzieci potrzebowały wakacji.
They'd worked hard, and the children needed a little holiday, getting away from the streets of Calcutta.
Pojechać gdzieś z dala od ulic Kalkuty.
And Mr. and Mrs. Lee, the wonderful missionaries,
Pan i pani Lee, cudowni misjonarze, zabrali swoje dzieci i pojechali daleko w wysokie góry, wiele mil od Kalkuty, do Darjeeling.
took their children and went away up in the mountain, miles from Calcutta, Darjeeling.
Mieli wspaniałe wakacje.
They had such a wonderful vacation.
To było tak bardzo relaksujące i tak przyjemne dla dzieci.
It was so relaxing. It was so good for the children.
Mogli oddychać świeżym górskim powietrzem.
They could breathe the pure mountain air.
Gdy dla Delis nadszedł czas powrotu do Kalkuty, dzieci chciały zostać, prosiły o to, by mogły zostać.
And when it came time for the Lees to go back again to Calcutta, the children wanted to stay. They begged to stay. More than anything else, they wanted to stay.
Mamo, tatusiu, prosimy was o to, byśmy mogli tu jeszcze troszeczkę zostać.
Please, Daddy, Mama, won't you let us stay just a little longer, just a little longer?
Tylko troszkę dłużej.
And so the Lees permitted the children to stay, 6 of them, taking the baby along back to Calcutta with them
Delis pozwoliła dzieciom zostać. Pozwoliła na to szóstce. Wzięła ze sobą do Kalkuty jedynie niemowlę.
and leaving their cook.
Zostawiła im też kucharkę. Zostały w małej chatce,
And they stayed in the little cottage that they had rented for the holiday season.
którą wynajęli na okres wakacji. Rodzice pożegnali dzieci.
As they told the children goodbye,
Pani Lee powiedziała później, to wymagało całej odwagi, na jaką tylko mogłam się zdobyć.
Mrs. Lee said later, it took all the courage she could muster up to leave the children.
Zostawiałam dzieci po raz pierwszy.
It was the very first time that they'd ever left them.
Na stacji kolejowej wychyliła się przez okno i pomachała.
And down the railroad station, she lingered Way.
Powiedziała, że przez chwilę wydawało się, że nie może ich zostawić.
She said it almost seemed for a moment
Ale potem powiedziała do najstarszej córki Widy: dobrze się nimi zajmij.
she couldn't leave them. And then she said to the oldest girl, Vida, take good care of them.
Dobrze się nimi opiekuj, to nie potrwa długo.
Take awful good care of them. It won't be long.
Wkrótce znów będziemy razem.
We'll all be together again.
Dzieci były bardzo szczęśliwe.
The children were so happy.
Państwo Lee wrócili do Kalkuty.
And Mr. and Mrs. Lee went back to Calcutta.
Dzieci były pod opieką najstarszej córki Widy i kucharki.
And the children were in safe keeping with the oldest girl, Vida,
Były szczęśliwe aż do chwili,
and the cook. They were happy until that a moment when disaster struck.
gdy wydarzyła się katastrofa. To była słynna w tamtych czasach tragedia w Darjeeling.
It was that terrific Darjeeling disaster when the whole world was shaken by that great disaster.
Cały świat był wstrząśnięty tym, co się tam wydarzyło. Zaczęło padać.
It began to rain.
Ulewne deszcze padały przez wiele dni,
A torrential downpour for days and days and days.
a potem woda zaczęła się podnosić.
And then the water began to come higher and higher and higher.
Coraz wyżej i wyżej.
And the children, fearful that the water would reach the level of the home, began to climb slowly at first, very cautiously.
Dzieci bały się, że woda dosięgnie ich domu i zaczęły się wspinać, początkowo powoli, bardzo uważnie. Lecz do ulewy dołączył cyklon.
And then suddenly, along with the torrential downpour, there was a cyclone.
Dzieci nie mogły znaleźć drogi z powrotem.
The children could no longer find the foot.
I nagle zdały sobie sprawę, że ze szczytu góry osuwają się wielkie głazy.
And suddenly they realized that great boulders were rolling down from the top of the mountain.
Nie wiedziały, co zrobić, były przerażone.
They didn't know what to do. They became frightened.
Najstarsza siostra powiedziała: obiecałam tacie i mamie, że się wami dobrze zaopiekuję.
And Vida said, "Children, I promised Papa, I promised Mama, I would take such good care of you. I promised them.
Co teraz możemy zrobić?
What shall we do now?
I dzieci powoli zaczęły schodzić z góry.
What can we do?" And then slowly they began making their way down the mountain, back to the little rented cottage.
Z powrotem do wynajętej wiejskiej chatki.
There were no lights.
Nie było świateł, było zupełnie ciemno.
It was absolute darkness.
Przez wiele godzin dzieci tkwiły w tym mroku, a deszcz wciąż padał.
For hours and hours they were caught in this darkness, and the rains continued to come down. And then suddenly,
Nagle do ich domu wszedł tubylec i powiedział: dzieci, wasz dom zaraz pęknie na pół.
a native came to the door and he said, "Children, your house is going to break in two."
I w tym momencie rozległ się straszny trzask, potworny ryk.
And in that moment, there was a terrific crash, a terrific roar.
I dom dosłownie pękł na dwie części.
And the house literally broke in two.
And in that moment,
W tym momencie Wida, najstarsza córka,
Vita, the oldest daughter,
spojrzała do góry i powiedziała: Dzieci, chwyćmy się za ręce.
looked up and said, "Children, let's clasp hands."
A Wilbur, 14-letni chłopiec,
And Wilbur, the 14-year-old boy, who lived 3 days after the disaster, told in detail what I'm telling you now to his mother.
który żył jeszcze 3 dni po tym kataklizmie, powiedział swej matce to, co ja wam teraz mówię. Powiedział, w tej chwili, gdy dzieci chwyciły się za ręce,
He said, in that moment, as the children all grasped each other's hands,
Wida, najstarsza córka, spojrzała ku górze,
Vita, the oldest daughter, looked up.
a Wilbur powiedział: Mamo, jej twarz była piękna jak u anioła.
Wilbur said, "Mama, her face was as beautiful as an angel.
Wokół niej była chwała.
There was glory all around her. Her face was beaming with something that was supernatural.
Jej twarz promieniała czymś nadprzyrodzonym.
She said, "Children,
Powiedziała: dzieci, dom się wali.
the house is falling apart.
A teraz idziemy do nieba.
And now we're going to heaven. We'll soon be in
Wkrótce będziemy w niebie.
merciful Heavenly Father.
Miłosierny, niebiański Ojcze, weź nas teraz.
Take us."
W tym momencie rozległ się potworny łoskot.
And he said in that moment there was a terrific crash.
I odtąd Wilbur już nic nie pamiętał.
And it was all that he remembered.
Nic więcej już nie zapamiętał.
Remembered nothing more.
Jego ciało stoczyło się ze wzgórza
For his body was thrown down the hill, 200,
70 metrów w dół.
and he was found hours later,
Znaleziono go po paru godzinach, otoczonego wodą.
surrounded by water. When the Lee
Gdy Delis usłyszała wieść o wielkiej tragedii, powiedziano jej, że Wilbur przeżył, że go znaleziono.
received word of the great tragedy, they were told that Wilbur was alive and all right.
Delis natychmiast wyruszyła w podróż.
And Elise immediately began the journey, that sad journey to Darjeeling.
Smutną podróż. Do Darjeeling. Pani Lee opisała ją tak.
Mrs. Lee described it. She said, you know,
Powiedziała, linie kolejowe zmyła woda.
the railroads were all washed away.
Nie było już torów.
There were no railroads.
Wspinaliśmy się i czołgaliśmy.
We climbed. We crawled.
Only God knows how we got there.
Bóg jeden wie, jak tam dotarliśmy.
But we had to there.
Ale musieliśmy tam dotrzeć.
We
Musieliśmy tam dotrzeć.
had to.
Musieliśmy. Bóg jakimś cudem dał nam odwagę.
God somehow gave us the courage. We had to get there.
Musieliśmy tam dotrzeć. Gdy przybyliśmy, w miejscu, gdzie stał dom, nie było śladu po nim.
And when we arrived, there was no trace of where the house.
Ani jednej deski,
There wasn't a stick of wood. There was no furniture left.
ani jednego mebla.
It had all been completely swept away, completely.
Wszystko zostało kompletnie zmyte. Nie było żadnego śladu po tym, gdzie stał dom.
There was no signs of where the house had been. None.
W ogóle żadnego. Zabrano ją do szpitala,
She was taken to the hospital where Wilbur, the 14-year-old son,
w którym leżał Wilbur, jej 14-letni syn.
was lying.
Powiedział: mamo,
He said, "Mama, I think I'm going too.
myślę, że ja też odchodzę.
But Jesus just left me to tell you the story."
Ale Jezus zostawił mnie, abym opowiedział ci tę historię.
Oh, she said, "Honey, rest a bit.
Mama powiedziała: kochanie, odpocznij trochę, jesteś tak zmęczony i wyczerpany.
Please, you're so tired and you're so weary, just rest.
On odpowiedział: nie, mamo, muszę ci to opowiedzieć.
No, he said, "Mama."
I ten 14-letni chłopiec opowiedział jej to, co właśnie wam opowiedziałam.
And that 14-year-old boy told what I had just told you. Hours later,
Po paru godzinach on również odszedł.
he too was taken.
Jego ciało było tak poturbowane.
His body was so mangled.
Pan i pani Lee
Mr. and Mrs. Lee
szli przez całą noc.
walked all of that night.
Kroczyli w ciemności,
They walked through the dark.
niemal się do siebie nie odzywając.
Few words were spoken.
Niewiele do siebie mówili.
Very.
Bo i co można powiedzieć?
There was nothing to say.
Cóż można na to powiedzieć?
What can one say?
Co ludzie mówią w takiej chwili?
What does one say in an hour like that?
Szóstka dzieci.
6 children.
Wszystkie odeszły.
In the morning, when daylight came,
Rano, gdy wzeszło słońce, pani Lee powiedziała do swojego męża:
Mrs. Lee said to her husband, "This is not defeat, not really,
to nie jest klęska. Tak naprawdę to nie jest klęska.
not really.
Wciąż mamy naszą wiarę w Pana.
We still have our faith in the Lord.
Ciągle mamy naszą ufność do Niego.
We still have our confidence in Him.
I dzisiaj w Darjeeling stoi jeden wielki kamień grobowy,
And today, in Darjeeling, there's one large tombstone,
a pod nim 6 grobów,
and there are 6 graves, side by side.
jeden przy drugim. Na tym wielkim kamieniu
And on that tombstone are the names of the 6 children.
wypisane są imiona szóstki dzieci. Ale jest coś jeszcze.
But there's something more on that tombstone than just the names of the children.
Oprócz imion dzieci są na nim wyryte słowa:
These are the words that are carved on that tombstone.
Bogu niech będą dzięki,
Thanks be unto God,
który daje nam zwycięstwo.
which giveth us the victory. Thanks be unto God.
Dzięki niech będą Bogu.
Even though the best has been taken from us,
Pomimo, że zostało nam odebrane to, co najlepsze, dzięki niech będą Bogu.
thanks be unto God. 6 children, side
Szóstka dzieci, jedno przy drugim, zmyte w ciągu paru zaledwie godzin.
swept away in just a matter of hours. Thanks be unto God, which giveth us the victory.
Dzięki niech będą Bogu, który daje nam zwycięstwo. Oni wrócili do Kalkuty
And they went back to Calcutta, and they founded an orphan's home, which is today
i założyli sierociniec, który dzisiaj jest największym sierocińcem w Indiach.
the largest orphan's home in India.
Byłam tam.
I was there.
Chodziłam po korytarzach założonego przez nich sierocińca.
I walked through the corridors of that orphan's
Gdy tam przybyłam, przedstawiłam się kierownikowi.
home. And I went. I introduced myself to the superintendent.
I byłam zdumiona, odkrywszy, że on o mnie słyszał.
I was amazed to find out that he knew me.
Powiedział: teraz, gdy tu jesteś, czy zechciałabyś zrobić pewną rzecz?
He said, now, will you do something?
Czy mogłabyś przejść się od pokoju do pokoju
Will you walk from room to room? Will you walk through the corridor?
i pomodlić się o chore dzieci?
Will you pray with the children that are sick?
Proszę, nie odchodź, zechciej usłużyć dzieciom.
Will you minister to the children? Please don't go. Please don't.
Proszę, nie odchodź. Gdy chodziłam od pokoju do pokoju
As I walked from room to room,
i kładłam moją rękę
as I laid my hand on one sick child
na jedno chore dziecko, a potem na drugie,
and then another, I felt I was not alone.
Czułam, że nie jestem tam sama. W ogóle nie.
Not really.
Rozpoznałam obecność samego Mistrza.
I recognized the presence of the Master himself.
Rozpoznałam obecność niebiańskiego Ojca, który daje mnie i Tobie zwycięstwo przez swego Syna jednorodzonego.
I was conscious of the presence of the Heavenly Father who giveth you and who giveth me the victory through his only begotten Son.
I dziwiłam się, przechodząc od jednego dziecka do drugiego, że nawet w godzinie smutku mój smutek może obrócić się w zwycięstwo.
And I wondered as I walked from one child to another, if in the hour of sorrow, if I could turn my sorrow
Lecz uświadomiłam sobie, że sama nie jestem w stanie tego zrobić.
into victory. And I realized that I couldn't do it myself.
Po prostu tego nie mogę. Ale wiedziałam, że jest ktoś taki, sam mistrz, kto da mi odwagę, kto da mi wiarę.
But I knew that there was one, the Master himself, who would give me the courage and give me the faith when the waters were so deep and they were about to overflow.
Gdy wody będą tak głębokie i niemal będą mnie zalewać. Czy wiesz, o czym mówię?
Do you know what I'm talking about? Oh, sure.
Z pewnością.
It isn't what happens to you that's so important.
To, co ci się przytrafia, nie jest tak ważne, jak to, co ci zostało po tym, co się zdarzyło.
It's what you have left after it
To nie ta katastrofa, to nie to, co cię spotkało, jest najważniejszą rzeczą, ale to, co z tym zrobisz.
happened. It isn't the disaster. It isn't what happens to you that's the important thing. It's what you do with that thing after it happened.
Co zrobisz potem?
I walked a mile with pleasure,
Szłam całą milę z przyjemnością. Przez całą drogę do mnie szczebiotała, lecz gdy mnie opuściła, okazało się, że jej gadanina nie uczyniła mnie mądrzejszą.
and she chattered all the way, and then she left me, none the wiser for all that she had to say.
Lecz nadszedł taki dzień,
But one day,
w którym przeszłam milę w towarzystwie smutku, który nie powiedział do mnie ani słowa.
one day, I walked a mile and not one word said she.
Ale wszystkiego, co wiem, nauczyłam się.
But oh, the things I learned then
Właśnie wtedy, gdy szedł ze mną smutek.
when sorrow walked with me. I know
Wiem, przechodziłam przez głębokie wody.
I've been through the deep waters. I've been through the starless night.
Doświadczyłam nocy bez gwiazd. I ty też.
And so have you.
Jeżeli należysz do rodzaju ludzkiego, to pojawią się głębokie wody.
And if you are a part of humanity, there'll be those deep waters. Maybe not today, maybe not tomorrow.
Może nie dziś i nie jutro. Będą noce bez gwiazd, gdy będziesz czuć, że nie ma na świecie duszy, która by się o ciebie troszczyła.
There'll be those starless nights. And you feel there isn't a soul in the world who cares. And sometimes you wonder if even maybe God has made a mistake.
Czasem nawet zastanawiasz się, czy Bóg się przypadkiem nie pomylił. Ale On cię nigdy nie zawiedzie.
But he'll never let you down.
Nie zaznasz klęski w Jezusie Chrystusie.
You'll know no defeat in Christ Jesus.
Cała różnica polega na tym, co zrobisz z tym problemem.
It's what you do
Co zrobisz, gdy przyjdzie ta katastrofa.
with that trouble. It's what you do when that disaster comes.
Co ci pozostanie i co zrobisz z tym, co ci pozostało.
It's what you have left and what you do with it
To właśnie sprawi całą różnicę.
that makes all the difference in the world.